Ty, a co mi kupisz na święta?
Może zbieraczkę do jagód dla dzieci. <laughs> A tak serio to nie wiem.
Dzień dobry. Ostatnio zauważyliśmy, że utwór Mariah Carey All I Want for Christmas Is You pnie się w ostatnich dniach dość niebezpiecznie we wszystkich rankingach na Spotify i innych listach przebojów. I to może oznaczać tylko jedno, że już niedługo będziecie mieli okazję pokłócić się z rodziną o jakieś tematy polityczne przy wigilijnym stole. Wigilia to nie tylko kłótnie, ale też oczywiście obdarowywanie swoich najbliższych prezentami. Rodzi się zatem pytanie, co dać pod choinkę jakiemuś swojemu znajomemu, mężowi, może żonie, którzy jako sens swojego życia wymyślili sobie właśnie spanie w aucie i biwakowanie. I tu wchodzimy my z naszym poradnikiem prezentowym, w którym przygotowaliśmy Wam listę takich naszych subiektywnych przedmiotów, które fajnie byłoby dostać albo dać komuś na święta. Naszą listę uszeregowaliśmy od oczywiście najtańszych, czyli takich, które możecie wręczyć na przykład teściowej, której nie lubicie. Żarty z teściowej zawsze na propsie. Po oczywiście prezenty z kategorii jebać biedę. Pierwszym, a w zasadzie pierwszą z propozycji, a tu je mam, są czołówki. Światło w terenie i na kempingach to jest zawsze coś, co jest problematyczne i wydaje mi się, że nie znajdziecie kogoś, kto powie, że czołówka jest złym pomysłem na prezent. To są o tyle fajne rozwiązania, że najprostsze takie czołóweczki możecie kupić w Decathlonie za kilkadziesiąt złotych i już są spoko urządzeniami. Natomiast jeżeli chcecie zainwestować w coś porządnego, to możecie na przykład kupić coś marki Petzl. Ogólnie rzecz biorąc, im więcej lumenów, tym ta czołówka jaśniejsza i tym lepiej. Natomiast jeżeli naprawdę chcecie zaszaleć, to możecie zainwestować w jakąś czołówkę typu Petzl Pixa, któraś tam generacja i wydać na to pewnie 4-5 stów. Myślę, że osoba obdarowana na pewno nie będzie kręciła nosem, jak dostanie czołóweczkę za 500 zł. Spanie w aucie to przebywanie przede wszystkim w outdoorze, gdzieś tam na łonie natury. I w takich sytuacjach zawsze przydaje się nóż.
Nóż jest świetnym prezentem. Niektórzy starsi ludzie mówią, że nie wolno jako prezent dawać noża. Ja uważam, że jest to bardzo głupi zabobon. I możecie sobie kupić oczywiście jakiś prosty nóż. Dla przykładu tutaj nóż za zawrotne 13 zł z Julii. Ale jeżeli chcecie kogoś zaskoczyć naprawdę fajnym giftem, to możecie zainwestować na przykład w taki multitool, w którym mamy oprócz noża jeszcze kilka różnych innych narzędzi. Ten jest akurat marki Leatherman i oczywiście ja go bardzo polecam. Natomiast jeżeli będziecie chcieli dobrać coś w odpowiednim budżecie, to niemal w każdych pieniądzach znajdziecie jakieś fajne rozwiązanie. I tu na przykład polecam stronę militaria.pl. Praktycznie wszystko, co tam się znajduje, będzie spoko rozwiązaniem i na pewno się nie rozczarujecie. Jak już taki delikwent, którego obdarowujecie, oświetli sobie wszystko na biwaku czołówką, przy użyciu noża przygotuje sobie jakieś jedzenie, to potem pozostaje tylko jedna kwestia, którą może zrobić, czyli odpocząć. I do odpoczynku bardzo ważne jest posiadanie odpowiedniego sprzętu. Nie ma niczego lepszego niż godzinna drzemka w hamaku. I tak, hamak jest bardzo fajnym pomysłem na prezent. Tu znów od takich budżetowych rozwiązań za pewnie około 100-150 zł, czyli hamaków z Decathlonu, wypróbowanych przez nas na wszystkie możliwe sposoby. Myślę, że mogę powiedzieć śmiało, że są nie do zdarcia. Po trochę bardziej zaawansowane pomysły, jak na przykład Naturhike. Ten hamak ma na przykład pompowane boki, co sprawia, że możecie sobie tak ładnie spocząć głową i kimnąć się po prostu w trochę fajniejszych warunkach. Cieszyłabyś się, gdybyś dostała taki hamak? Dobrze. Kolejny pomysł na prezent być może nie jest wprost związany z vanlife'em i spaniem w aucie. My, kiedy dostaliśmy po raz pierwszy to urządzenie, nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak dużo fanu ono nam przyniesie. Chodzi tutaj mianowicie o aparat jednorazowy na kliszę. Banał. Na Allegro do kupienia za jakieś 8 dyszek. Uwierzcie mi, nie ma nic fajniejszego niż uwiecznianie swoich wyjazdów i przygód w plenerze na 30-klatkowej kliszy i potem oczekiwanie na ten efekt, który otrzymujecie po wywołaniu tej kliszy i wracanie pamięcią, że to zdjęcie zostało zrobione nad Wisłą, a to w górach, a to gdziekolwiek indziej. W dobie cyfrowej fotografii, gdzie cykamy mnóstwo zdjęć, które tracą na znaczeniu, taki gift moim zdaniem będzie mega rozwiązaniem i na pewno ktoś, kto dużo jeździ, cyka zdjęcia, ucieszy się. Myślę, że nawet ucieszy się bardziej z wywoływania zdjęć niż w momencie, kiedy dostanie ten aparat, bo na początku człowiek nie rozumie, jak dużo fanu za tym idzie i jak fajny jest to experience robienia takich fotek. Kolejny prezent, który przygotowaliśmy na naszej liście, jest powiązany wprost z najistotniejszym elementem każdego wyjazdu vanlife'owego, czyli porankiem. Co jest najistotniejsze o poranku? Poranna kawa. Jeżeli chodzi o kawę, to wydaje mi się, że mamy w naszym gronie kogoś, kto zdecydowanie lepiej się na tym zna i opowie nam o prezencie kawowym.
Aeropress, czyli taka tuba do parzenia kawy w plenerze. Mała, kompaktowa, wszędzie się zmieści. To jest to. Jakbyśmy tego nie mieli, to chciałabym, żebyś mi kupił takie pod choinkę. Jest to taka duża strzykawa, gdzie się wsypuje kawkę. Żurawie. Nieważne. O! Tu się wsypuje kawkę. Wystrzykuje się kawkę i pije się dobrą kawkę. A w ogóle to jest na dwie osoby. Jak macie więcej osób w rodzinie pijących kawę, wyjeżdżacie sobie ekipką, czy nie wiem, wasze dzieci piją kawę, <laughs> to możecie sobie kupić takie na cztery osoby. Więc są mniejsze, są większe, w zależności od tego, komu kupujecie, takie możecie kupić.
Ile to kosztuje?
To od stówy w górę to kosztuje, tak. A jeśli nie chce wam się aż tyle zrobić zachodu wokół kawy, to są jeszcze dostępne takie torebki jednorazowe z kawą, które można sobie wsadzić na kubek, przelać kawkę. Jak się kawa przeleje, wyrzucamy torebkę z kawą i mamy kawę gotową. A co idzie za kawą? Kupa. A jak kupa, to łazienka. A jak łazienka, to prysznic. Możesz pokazać Państwu prysznic, jaki mamy.
Dość długo zastanawialiśmy się, czy wrzucić ten prezent i ten pomysł na prezent do naszego poradnika, bo dawanie komuś prysznica jako prezent może nie zawsze zostać prawidłowo odebrane, a z drugiej strony może jeżeli macie problem z tym, jak komuś powiedzieć, że powinien częściej korzystać z prysznica, to możecie w taki sugestywny sposób mu tą informację przekazać. Prysznice turystyczne są różne. My mamy taki i to jest taka podstawowa wersja za około stówkę. I czy ja go polecam? Nie do końca, ale w Decathlonie czy też w innych takich sieciówkach możecie dostać taki prysznic czarny pompowany. I to jest taka wersja już pewnie droższa za około 2-3 stówki. Jest świetna, świetnie się sprawdza, ale jeżeli chcecie naprawdę zaimponować osobie obdarowanej, to zamówcie z Allegro od Chińczyka prysznic elektryczny. Chodzi mniej więcej o to, że jest to prysznic połączony z pompką zanurzeniową. Pompka ma w sobie jednocześnie mały akumulatorek, który sprawia, że możecie po prostu po naładowaniu wrzucić to do dowolnego zbiornika z wodą, czy po prostu pojemnika jakiejś miski i macie prysznic, który elektrycznie podaje wam wodę pod ciśnieniem, możecie się umyć, czy nawet umyć gary. Ja bym chciał, mimo że nie mam problemów z prysznicem. Już to chyba mówiłem, ale Dużym problemem na każdym kempingu, na każdym wyjeździe jest zawsze oświetlenie. I tutaj mam dla Was jeden ciekawy pomysł. Lampę firmy Olight. Jest to troszkę inna lampa, bo mówimy o lampie kempingowej za niemal 600 zł, która wygląda jak imitacja lampy naftowej. Widzieliśmy to na żywo, wygląda mega, daje bardzo dużo fajnego, ciepłego światła. Na pewno bym sobie sam takiej lampy nie kupił, ale gdybym ją dostał, byłbym mega zadowolony. A jak już sobie znowu oświetlimy bardzo ładnie nasze pole życia na kempingu, to przychodzi czas głodu. Żeby ten głód jakoś zaspokoić, to trzeba mieć odpowiednią kuchenkę. I kuchenki typu Jetboil. Pewnie ją widzieliście już na którymś z naszych filmików. Jest to świetne rozwiązanie, bo jest bardzo kompaktowe, a jednocześnie przy niewielkich rozmiarach gwarantuje możliwość w niemal każdych warunkach podgrzania wody czy po prostu jedzenia. I możecie albo zainwestować w oryginalnego Jetboila, pewnie jakieś 700 zł, jeżeli chcecie komuś naprawdę mocno zaimponować, albo wykorzystać firmę Fire Maple, chyba tak to się czyta, i kupić powiedzmy zamiennik za około 250-300 zł. Różnica jest mniej więcej taka, i to udowodniono w internecie w niezależnych testach, że Jetboil gotuje litr wody o jakieś 0,7 sekundy szybciej. Czy warto dodać do budżetu dodatkowe 300 dla tych 7 sekund? Chyba odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Świetna kuchenka nie do zdarcia. Polecamy. Wkraczamy w ten segment cenowy, który pewnie interesuje Was najbardziej. A przynajmniej my takie mamy nadzieję, bo to by znaczyło, że oglądają nas bogaci ludzie, a bogaci ludzie to jest dobry target reklamowy. Czyli prezenty pod tytułem I ebać biedę. I pierwszym takim prezentem, który chcielibyśmy Wam zaproponować, jest coś, co rozwiązuje odwieczny problem z energią na każdym wyjeździe, czyli stacja ładowania. Co prawda można sobie to rozwiązać tak, że kupić po prostu 100-amperowy akumulator i do niego się podpinać, natomiast uważam, że 100-amperogodzinny akumulator będzie wyglądał pod choinką co najmniej osobliwie. A taka stacja ładowania, na przykład firmy EcoFlow, jest naprawdę gustownym prezencikiem. Kosztuje pewnie około 2-3 tysięcy złotych i jeżeli dobrze poszukacie, to znajdziecie coś innych firm w nieco lepszym budżecie. Istotne są tutaj dwa parametry, czyli pojemność i żeby wyglądała jak najbardziej cool.
Kolejną kwestią, którą możecie komuś zaproponować jako prezent, jest Starlink Mini. Dla kogoś, kto dużo wyjeżdża, pracuje jeszcze do tego zdalnie, Starlink jest mega rozwiązaniem. Pamiętajcie jednak, że jest to tylko i wyłącznie urządzenie, no i należy jeszcze wykupić jakiś tam abonament, który też nie jest mały, ale obstawiam, że jeżeli kupujecie komuś Starlinka za 1500 zł, to będzie go stać na to, żeby sobie wykupił abonament 170-150 zł miesięcznie. Jeżeli chcecie być w tym budżecie, który wygląda jak jebać biedę i kupić coś, co jest okazałe, a jednocześnie no, nie wydać tysiaka na to, to możemy Wam polecić Webasto. Zapraszam. Pokazywaliśmy już nasze Webasto w którymś z odcinków i to jest takie Webasto, które ja sobie samodzielnie zamknąłem w skrzynce z Julii, jestem z tego dumny. Natomiast równie dumny już był Chińczyk, który to pewnie gdzieś podejrzał, bo krążą już po internecie takie różne projekty i czy to na AliExpress, czy na Temu, czy chyba nawet już na Allegro możecie dostać gotowce takiego Webasto zamkniętego w jakiejś takiej fajnej skrzynce outdoorowej, które możecie właśnie kupić komuś jako prezent i ta osoba, czy nawet śpiąc w namiocie, czy śpiąc w samochodzie, wpuści sobie ciepłe powietrze przez okno i będzie miała cieplutko. A dla wszystkich, którzy naprawdę chcą pokazać sąsiadowi, że oni pieniędzy nie liczą, jest jeszcze jeden prezent w naszym poradniku, czyli namiot dachowy. Wiem, że to trochę bardziej jest opcja spania na samochodzie niż w samochodzie, ale myślę, że możemy przymrużyć oko na te detale. I jeżeli tylko macie wolne 10 tysięcy złotych i chcecie komuś kupić prezent o wartości połowy naszego Berlingo, to namiot dachowy będzie świetnym rozwiązaniem. W najgorszym wypadku go sprzeda. Gdybym natomiast miał ja sam sobie robić prezent, to w tym roku, i to nie jest żaden post sponsorowany ani współpraca płatna, bardzo bym chciał dostać coś, tak Olga, bardzo bym chciał dostać coś z firmy Z-Bat One. Jest to firma bodajże australijska i mają bardzo dużo naprawdę przydatnych, fajnych rozwiązań, takich jak na przykład organizery, które możecie powiesić sobie pod dachem samochodu, czy różnego rodzaju złączki. Naprawdę są świetni. Może jeżeli nie ktoś wam, to wy sami sobie zrobicie taki prezent i zamówicie coś od nich, bo są to naprawdę spoko rozwiązania. A z drugiej strony ja uważam, że prezenty to jest coś, co powinno funkcjonować trochę w takiej formule, że samemu bym sobie tego nie kupił, ale jak od kogoś dostanę, to się mega cieszę. I czy ja bym sobie ściągnął organizer z Australii za 250 zł?
No pewnie nie. Ale czy jakby ktoś mi taki organizer ściągnął, to bym się jarał? No wiadomka. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły na to, co można kupić na prezent komuś, kto śpi w aucie i po prostu zajmuje się takim szeroko pojętym van life'em, dajcie znać w komentarzach. To, co wam zaproponowaliśmy, jest jakimś punktem wyjścia i pewnie jest bardziej skierowane do wszystkich, którzy szukają pomysłu na prezent dla swojej drugiej połówki, brata czy kogokolwiek takiego, a sami jednak nie śpią w tym aucie i nie znają całego tego rynku. Ale z drugiej strony może i wy tutaj znaleźliście coś, czego wcześniej nie widzieliście i o czym nie wiedzieliście. Mam nadzieję, że będzie to przydatny poradnik. Do zobaczenia w plenerze. Bye.